Cześć, dojechało właśnie do mnie takie oto pudełko. Wizardzi tym razem stanęli na wysokości zadania i ich europejska dystrybucja tym razem dla odmiany dość dostarczyła do mnie produkt zgodnie z rozpiską. Mam więc w swoich rękach Secret Lair Drop Series Full Sleeves The Tatoo Pack i zamierzam je za sekundę razem z wami wspólnie otworzyć. No dobrze, otwórzmy sobie więc to pudełko i sprawdźmy, co też znajdziemy w środku. To znaczy, mniej więcej wiem, czego się, no kurde, spodziewać, a, ale dodatkowo prawdopodobnie znajdziemy tu również witrażowego wędrowca, który jest największą zagadką tego pudełka. Może się okazać, że dzięki temu zwróci się ono podwójnie, albo ledwo co wyjdziemy na swoje. Bardzo mi się podoba to, że te produkty są wydane w taki estetyczny sposób. Nie dość, że same karty prezentują się nieźle, to jeszcze z pudełkiem można zrobić parę fajnych rzeczy. By the way, to jest made in the U S A. Rzadko zda-, zdarza mi się otworzyć produkty, które są oznaczone jako made in gdziekolwiek indziej niż China. No i lecimy. Spell Pierce na początek. Hopsa. No i tam w środku mamy tego Planeswalkera, ale zostawimy go sobie na deser. Mógłby to być bolasik. No dobrze. Jakiś fokus. I lecimy. Spell Pierce. Blood Artist. No nie, nie ukrywam, że bardzo mi się te arty podobały i to był główny argument przemawiający za tym, żebym sobie to w ogóle zamówił. Eternal Witness. A, bo te pozostałe pakiety również były fajne, ale nie aż tak. Już nie wspominając o tym, że same karty też są zupełnie niezłe, bo, bo pithing Needle a, i znajdujący się na samym końcu Inkmoth Nexus a wyglądają kapitalnie. Natomiast no, najbardziej skusiły mnie tutaj arty. A, to, to na pewno. Co prawda nie wiem, czy sam bym chciał sobie takie tatuaże wykonać i jeśli już, to chyba najprędzej Inkmoth Nexusa, ale nadal uważam, że grafiki są super. No i zobaczmy, co też... O, moja ręka się nagra idealnie. Co też Wizardzi schowali na dnie tego pudełka. I... No może niekoniecznie Sorin? A sprawdzimy, ile on kosztuje, natomiast wydaje mi się, że nie jest to jeden z tych droższych a, wędrowców. Natomiast karta jest spoko, no, bardzo mi się podoba w ogóle pomysł i wykonanie tych, e, tych Planeswalkerów. O, a tu jest glutek, dla którego nie mogłem wyciągnąć tak łatwo tej karty. No cóż, no, liczyłem na trochę więcej niż Sorin, no ale narzekać nie będę, bo, bo nadal każda z tych kart wygląda super, a, a ich wartość mam nadzieję, że widać już na ekranie.
Jak więc widzicie, Secret Lair nie dość, że dostarcza nam bardzo atrakcyjnych wizualnie kart, to na dodatek wydaje się być bardzo dobrą inwestycją. Sporo zależy od tego, którego z witrażowych wędrowców uda nam się odtworzyć, bo pamiętajcie, że pośród nich jest chociażby Teferi, Liliana czy Bolas, którzy kosztują więcej niż całe to pudełko razem wzięte. Jak pamiętacie, nie jest to mój pierwszy Secret Lair. Snow-Covered Landy z Eldraine już teraz po zaledwie kilku miesiącach podskoczyły w price trendzie o co najmniej trzy euro każdy. Tatoo Pack jest jeszcze o tyle fajny, że zawiera karty, którymi bardzo możliwe, że uda mi się kiedyś realnie zagrać, a nie tylko ustawić na półce. Z tej perspektywy poważnie zaczynam się zastanawiać, czy przy okazji którejś z kolejnych edycji nie wziąć większej ilości sztuk na handel. Swoją drogą, jeśli ktoś z Was tak zrobił, to dajcie znać, bo ciekaw jestem, jak wtedy wygląda przesyłka. I tu duży plus dla Wizardów za uruchomienie europejskiej dystrybucji. Poprzednie pudełko, które sobie zamówiłem, leciało do mnie ze Stanów i było z nim mnóstwo kłopotów. Tym razem Wizardzi nauczeni doświadczeniem zadbali o lepszą dystrybucję, dzięki czemu zamiast ganiać się z pocztą w sprawie zaginionej przesyłki i czekać na powtórną wysłaną dwa miesiące po czasie, to dostałem kuriera pod sam dom dokładnie w połowie terminu określonego w momencie kupna. Co by nie mówić, to ta firma potrafi zrobić wszystko źle, ale potem odrabia pracę domową. Ostatnie dwie edycje Psów i Uzów nie przemówiły do mnie szczególnie, ale jak się znam, to nie było to ostatnie pudełko oznaczone napisem Secret Lair, jakie u mnie zobaczycie. Pamiętam początki, które były dość trudne, bo produkt wywoływał bardzo dużo, bardzo mieszanych emocji. Mam jednak wrażenie, że na dzień dzisiejszy wszyscy się już z nim trochę oswoiliśmy. Wcale nie okazał się być aż tak straszny, wręcz przeciwnie, a alternatywne grafiki kart dostarczają sporo fanu kolekcjonerom i fanom różnych wariantów estetyki. Jeśli więc Wizardzi utrzymają ten poziom i częstotliwość, to Secret Lair będzie atrakcyjnym produktem, który na stałe zagości na Magicowym Horyzoncie. Dyskutować za to będziemy o innych produktach dużo bardziej problematycznych, jak Double Masters czy nowe commanderowe spellbooki. Ileż razy można drukować tego cholernego Sol Ringa, co? Do zobaczenia za tydzień w kolejnym filmie, w którym kontynuować będziemy lore i gdzie opowiem wam dalszą część przygód Weatherlight i jego załogi. Cześć!